Kolejny odcinek w Hazardowym Studio. Dzisiaj sprawdzimy, który kupon okaże się lepszy. Multi Multi czy Keno. Zapraszam. Cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku Hazardowego Studia. Dzisiaj mamy pojedynek między Keno a Multi Multi. Dlaczego pojedynek? Ponieważ oba kupony mają te same parametry, liczba losowań dwa, stawka razy jeden oraz na Keno i na Multi jest osiem wytypowanych liczb. Co więcej, wszystkie te osiem wytypowanych liczb jest identyczne zarówno na jednym, jak i na drugim kuponie. Dlatego mówię, że jest to swoisty pojedynek. Zobaczymy, co przyniesie los, który kupon będzie miał więcej szczęścia, a może który da większą wygraną. Tutaj jeszcze warto tylko wspomnieć, że w Multi Multi od dzisiaj zaczyna się promocja na osiem skreśleń, a więc w przypadku ewentualnej wygranej mamy dodatkowe pięćdziesiąt procent wypłaty. Trzeci kupon, który jeszcze dzisiaj kupiłem, to Keno na siedem losowań i moje pięć ulubionych cyfr. Łącznie dwadzieścia trzy złote. Zobaczmy, co przyniosą te losowania. Zapraszam. Sprawdźmy sobie zatem Multi Multi. Pierwszy kupon. Siódemki nie ma. piętnaście jest, dwadzieścia trzy brakuje, trzydzieści dwa również nie ma, trzydzieści siedem brak, pięćdziesiąt cztery brak, pięćdziesiąt pięć nie ma i sześćdziesiąt osiem również nie ma, a więc tutaj mamy tylko jedno trafienie i kupon drugi z multi. Siódemki nie ma, piętnastki również, dwadzieścia trzy brak, trzydzieści dwa brak, trzydzieści siedem jest, ale nie ma, pięćdziesiąt cztery widzę, pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt osiem również nie ma. No więc tak podsumowując, bardzo, bardzo słabo, jeśli chodzi o kwestię, yy, multi-multi. Zobaczmy teraz Keno, jak wypadło. Też na osiem liczb. Siódemki nie ma, piętnastki nie ma, dwadzieścia trzy jest, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści siedem również, pięćdziesiąt cztery brakuje, jest pięćdziesiąt pięć, ale tylko drugie trafienie, nie ma sześćdziesiąt osiem, a więc tutaj mamy dwa trafienia, co prawda, ale tak samo kupon jest przegrany. I zobaczmy drugie losowanie. Siódemki nie ma, piętnastki brak, dwadzieścia trzy brak, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt cztery, no praktycznie nie ma żadnej trafionej liczby. Ostatnia sześćdziesiąt osiem, ale nic nam to nie daje. Fatalnie. I teraz na pięć liczb spróbujmy zobaczyć, co tu mamy. Piątki nie ma, dwadzieścia trzy jest, dwadzieścia cztery nie ma, ale jest pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć również jest, a więc tutaj mamy cztery trafienia, yy, przepraszam, trzy trafienia i cztery złote wygrane. Drugi zakład, piątki nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, jest dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć nie ma, pięćdziesiąt sześć tutaj również nie ma, a więc drugi zakład jest pusty. Mamy na razie cztery złote wygrane. I kolejny.
Piąteczki brak, dwadzieścia trzy jest, ale nie ma dwadzieścia cztery, nie ma również ani pięćdziesiąt pięć, ani pięćdziesiąt sześć. A więc jest to trzeci zakład, jak dobrze liczę, i też pusty. Następny pięć nie ma, dwadzieścia trzy jest, jest dwadzieścia cztery również, o, nie ma pięćdziesiąt pięć, ale jest pięćdziesiąt sześć. Czyli mamy cztery złote, razem osiem złotych już trafione. I kolejny zakład szybciutko. Piątki nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia cztery również nie ma, pięćdziesiąt pięć jest trafienie, ale tylko jedno, bo nie ma pięćdziesiąt sześć, a więc zakład przegrany. I kolejny, piątki nie ma, dwadzieścia trzy jest trafienie, ale nie ma dwadzieścia cztery. Nie ma również ani pięćdziesiąt pięć, ani pięćdziesiąt sześć i w tym układzie mamy tutaj przegraną. I ostatni pięć, brak, dwadzieścia trzy, brak, dwadzieścia cztery, nie ma. pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt sześć również nie ma. A więc małe podsumowanie teraz. Łącznie dwadzieścia trzy złote za kupony, wygrane osiem i to tyle. Serdecznie dziękuję w takim razie i do usłyszenia.